Mamy w Bożym Młynie zakładki z moimi wierszykami. To są wierszyki na różne okazje. Taka biesiadna poezja. Jednym z nich jest wierszyk o małżeństwie. Kiedyś, kiedy byłam jeszcze licealistką, bardzo przemawiał do mojej wyobraźni romantyczny wiersz Kazimierza Przerwy-Tetmajera pod tytułem A kiedy będziesz moją żoną. Przeczytam go wam. A kiedy będziesz moją żoną, umiłowaną, poślubioną, wówczas się ogród nam otworzy, ogród świetlisty, pełen zorzy. Rozdzwonią nam się kwietne sady, pachnąć nam będą winogrady i róże śliczne, i powoje, całować będę włosy twoje. Pójdziemy cisi, zamyśleni wśród żółtych przymgleń i promieni, pójdziemy wolno alejami pomiędzy drzewa, cisi, sami. Gałązki ku nam zwisać będą, narcyzy piąć się srebrną grzędą i padnie biały kwiat lipowy na rozkochane nasze głowy. Ubiorę ciebie w błękit kwiatów, niezapominek i bławatów, ustroję ciebie w paproć młodą i świat rozświetlę twą urodą. Pójdziemy cisi, zamyśleni, wśród złotych przymgleń i promieni. Pójdziemy w ogród pełen zorzy, kiedy drzwi miłość nam otworzy. Bardzo wtedy jako licealistka marzyłam o spotkaniu takiego lubego, z którym bym mogła jako żona stąpać po tych bajecznych ogrodach. Potem, kiedy już wyszłam za mąż, zdarzyło mi się napisać mojemu mężowi na 5. rocznicę ślubu taką odpowiedź na te pobożne życzenia tetmajerowskie. Teraz, gdy jestem twoją żoną, umiłowaną, poślubioną, trochę nam mniej jest romantycznie, mniej patetycznie, mniej lirycznie. Czuć raczej przypaloną zupę albo w pampersie jakąś. Zamiast zachodu światło cienia, słone rachunki do płacenia. Rzadkośmy cisi, zamyśleni, brak złotych przymgleń i promieni. Za to jest praca i niedoczas, a także popłoch często w oczach. I niż błękitu bliżej ziemi z karkami idziem schylonymi, więcej jest znoju niż spokoju, więcej zastoju niż rozwoju. Lecz czas ten też ma smak, choć inny, nie tak ulotny, nie niewinny. Jest jędrny, żywy i prawdziwy, z człeka wyciska pot godziwy. Jest rzeczywistą naszą miarą i nie zrobimy go na szaro. Żadne tam zorze i paprocie, ręce unurzać trza w robocie, a wtedy życie w raj zamienia ten jakże boski trud tworzenia.